Zrobienie tego bez mojej wyraźnej, pisemnej lub ustnej zgody to jawne naruszenie moich podstawowych praw. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego, Pjoter.
Jezu, Mati, nie wiedziałem, że to dla ciebie taki wielki deal. Chciałem dobrze.
Oczywiście, że chciałeś, ale wyszło jak zwykle.
A co ci przeszkadza? Zapach?
Wszystko mi przecież... Jaki zapach? O czym ty mówisz, Pjoter?
No, o tym, że bez pytania umyłem kibel, mimo że ewidentnie to była twoja kolej. Co ci nie pasuje? Odświeżacz o zapachu ciasteczkowo-cytrusowym?
Chodzi mi o zapisanie mnie do kandydowania na przewodniczącego szkoły.
A to... No nieco luz, to przecież nie musisz mi dziękować.
Ja nie dziękuję, tylko mówię, dlaczego nie powinieneś był tego robić bez pytania mnie. Jestem literalnie wściekły! Pjoter, bardzo się staram walczyć z określonym wizerunkiem, żebym nie był postrzegany w pewien określony sposób.
No i go turbokujana chciałeś powiedzieć.
To twoje słowa, nie moje. W każdym razie kandydowanie na przewodniczącego szkoły to coś, co bardzo mi w tym nie pomoże.
Okej, teraz kumam. Ty po prostu nie chcesz wyjść na jeszcze większego przegrywa w oczach dziewczyn.
Nie o to mi chodziło.
Nie, ale masz rację! Jako współlokatorzy powinniśmy się wspierać i mówić sobie prawdę. Obiecuję, że od tego momentu nie zrobię nic za twoimi plecami, co dotyczyłoby naszej sytuacji. To jak? Zgoda?
Zgoda.
Hey boys, to ja!
Tak, to akurat widzimy. A jeśli wolno spytać, co ty tutaj robisz?
Co ja tutaj robię? No generalnie, słuchajcie, hotel mi się znudził, za duże zamieszanie tam panowało. I dzisiaj na śniadanie zamiast zrobić mi jajka poché, zrobili mi sadzone. Zresztą sami wiecie, jak to jest, nie muszę wam tłumaczyć. No i stwierdziłam, że skorzystam z propozycji Pjotera, because why not?
Ale jakiej propozycji?
E, chyba nie będziecie mi kazać tutaj stać w tym przeciągu.
Jeszcze raz, jaką propozycję?
Oj, Pjoter, chyba oglądałeś za dużo brain rotów i ci się pamięć popsuła. Przecież sam mówiłeś, że...
A w ogóle jakbyś szukała lokum, to wbijaj do nas. Mamy świetną lokację.
W sumie, why not?
Totalna Warszawka. Naprawdę świetna chata nam się trafiła. Mati, musisz mi uwierzyć na słowo. Zupełnie zapomniałem. Wiem, to wygląda głupio, ale...
Porozmawiamy o tym później, Pjoter. A teraz... Ario, będzie nam bardzo miło cię gościć w naszych skromnych progach. Czy napijesz się czegoś?
Chętnie. Prosiłabym herbatę, jeżeli można.
Jakiej konkretnie?
Pół R, grejpfrutowo-pomarańczowa, jeżeli można.
Oczywiście, tylko wyskoczę do sklepu.
Mi bombo casa ekstra klasa, czyli witamy w naszej miejskiej willi.
E, willi?
No, ktoś mógłby to nazwać Small Open Sharing Concept.
Tak, jest tutaj bardzo boutique. I zapach jest mega intensywny.
A, to nasz dyfuzor zapachów. Bukiet kebaba oraz proszku do prania.
Ale co, wy nie macie tutaj szafki na buty?
Nie? No przecież buty zakładasz codziennie. Po co je chować?
No bieliznę też zakładasz codziennie.
No właśnie, ten sam case. O, a tutaj strefa V I P. No ale pewnie widzisz ten przepych. Ja tutaj urzęduję obecnie.
Okej, a to co to jest? Tablet do klimy?
Nie, ja w przyszłość patrzę. To jest telewizor. Solidne dwadzieścia cztery cale. Osiem kanałów, z czego dwa po niemiecku, <laughs> więc można poćwiczyć język.
No a czekaj chwila, gdzie ty w ogóle masz swoje bedroom?
I teraz czas na najlepsze. Widzisz tą kanapę? Ona się rozkłada i wtedy masz łóżko. Mega sprawa. A jak ci się nie chce składać, to zawsze możesz... Rzucasz kocyk i jak nowy. A? Tutaj aneks kuchenny, czyli taki nasz chef's table, ponieważ może to służyć jako stół do jedzenia, może służyć jako półka do przechowywania rzeczy oraz, chociaż nie sprawdzałem, deska do prasowania.
Cute.
No to co? Łazie... No to co? Spa? Minimalistyczne światło, pralka robi white noise. Świetnie się przy tym śpi.
Czemu ta roślina pachnie cebulą?
Bo to jest cebula. I mamy jeszcze własny system bezpieczeństwa. Pod drzwiami tak skrzypi, że od razu cały blok się budzi. No i jest też konsjerż.
O, serio?
No, ja jestem konsjerż. Na przykład masz jakieś pytanie typu Pjoter, gdzie są talerze? A ja na to oczywiście, że pod patelnią. Talerze lubią cień.
Mam herbatę. Uff.
Nie, wiesz co, już nie mam ochoty.
Aha. Jasne. Pewnie. Okej.
Więcej dla nas.
Guys, sorry, że to mówię, ale jeżeli mam tutaj zostać, to musimy wprowadzić trochę porządku.
Pewnie. Cokolwiek potrzebujesz.
No to... Zacznijmy od łazienki.
Sorry, ale musimy to wszystko przeorganizować, tak jakbyśmy się wszyscy tutaj pomieścili. Czyj to jest ręcznik?
A jaki dzisiaj dzień?
Wtorek.
A, to Matiego.
Dobra, guys, kilka house rules. Krótko i kulturalnie. Po pierwsze, obuwie. Jedyne buty, jakie mogą być w środku, to są indoor shoes, ewentualnie kapcie. Nie, klapki z balkonu nie liczą się jako indoor. Następnie jutro idziecie do sklepu i kupujecie podkładki pod kubki i od tej pory wszystkie kubki są z podstawką pod spodem. Tak.
Wiedziałeś, że istnieje takie coś?
Tak, Piotr, miałem takie u rodziców.
Następnie safety.
A, a, co, co jest nie tak w tym, jak jest?
Pjoter, jedyna drabinka do ewakuacji to jest suszarka do prania przy oknie.
No, two for you, be smart.
A co do lodówki? Może mi ktoś szybko explain, co to jest? Jak wy możecie tak żyć?
To na pierwszy rzut oka rzeczywiście wygląda to skomplikowanie, ale zasady są całkiem proste.
Moja półka jest górna, a Piotera dolna.
To, co nie było zielone, a jest, to idzie do kosza. Tak jak rzeczy z białym futerkiem.
<laughs> Chyba że wyjdzie samo, jak ten kebab wtedy.
No tak, ale on dziwnie smakował.
Sok pijemy w kieliszkach od wina, ketchup musi być w karafce, napoje gazowane pijemy tylko i wyłącznie z metalowej słomki, musi być TikTok approved. Od teraz śniadanie to brunch, papier toaletowy stroną na zewnątrz, zegary ustawione na Nowy Jork plus siedem minut, modnie się spóźniać, śmieci wynosimy w okularach przeciwsłonecznych, paparazzi nie śpią, poduszki dekoracyjne są do patrzenia, nie dotykania.
Dobra, dobra, Aria, my już chyba czaimy. Nie wiem jak wy, ale ja trochę zgłodniałem już od tych wszystkich zasad. Może skoczymy na coś fajnego.
A jest tutaj cokolwiek worth my time?
Przygotuj się teraz na prawdziwy...
Szok kulturowy? Może nie, ale tam serio żyje się inaczej. Dobra, co proponujecie?
To może zestaw Smok X X L. Tam są trzy sosy, ryż, sajgonki, kurczak w pięciu smakach, no i gratisowe pałeczki.
Kurczak is out. A po drugie, pięć smaków to za dużo bodźców.
To może tofu?
No, tofu okej, ale bez glutenu, bez sosu sojowego, bez smażenia i bez onion.
Czyli samo tofu?
A może ryż?
Ryż jaśminowy jak najbardziej.
I do tego sos słodko-kwaśny i...
Eee, nie no, wystarczy ocet i cukier.
Wiem! Zupa pho. Bulion, makaron ryżowy, zioła.
Bulion na kościach? Pas! Dobra, chłopaki, wiem, że się staraliście, ale ja chyba sobie coś zamówię do domu. Zresztą to miejsce to nie jest do końca mój gastro vibe. Bye bye!
A.
Nie wiem jak ty, ale ja mam już dość.
No wiem, ja też.
Pjoter, sam mówiłem, że mamy być szczerzy wobec tego, co dotyczy naszej sytuacji. A nasza sytuacja jest taka, że Aria kompletnie rujnuje to, co zrobiliśmy w naszej chacie. Lubię ją, ale tego jest za wiele.
No wiem, ale jak mielibyśmy się teraz jej pozbyć, co?
Może uda się coś wymyślić. Ale dlaczego to ja mam mówić?
No bo to ty zacząłeś temat.
Hej, Aria, chcielibyśmy...
Pogadać?
O, hej. Odwaliłam za was większość roboty. W końcu to jakoś wygląda. Co nie? A, w ogóle Pjoter, e, zajęłam twój pokój. Miał najlepszy widok. Hope you don't mind.
No ale przecież rozmawialiśmy, że...
O, moja psia ze States do mnie dzwoni. <laughs>
Ale musimy pogadać!
No ale u nich jest teraz noc. Co, mam ją zrzucić? Hey girl! <laughs> I'm so happy you called. I'm so excited to tell you about so many cool things. Oh my god.
Chwila! To gdzie ja będę spał? U mnie. Dobra, ale ten, który pierwszy zaśnie, ma prawo chrapać bez budzenia.
Zgoda. Trzeba dokonać podzielenia powierzchni do spania.
Luźno, już o tym pomyślałem. Ech. No.
Dobry pomysł. Aha, i gdybyś słyszał, że płaczę przez sen, to nie przejmuj się. To normalne, nie budź mnie.
Jasne, Mati. W ogóle jeszcze raz sorry, to wszystko moja wina. Strasznie zwaliłem z tą arią.
Jasne, nie przejmuj się. Jakoś się jej pozbędziemy. A tylko nie oferuj nikomu więcej, że może nocować u nas.
No wiem, wiem. Dobra, jutro coś wymyślimy, żeby się jej pozbyć.
Dobrze, to dobranoc.
Uff, dobra, spać.
Pjoter, tak jeszcze sobie myślę, że...
Spędź z nami ferie zimowe! Ruszyły właśnie zapisy na Waksy Winter Camp. Masz od dziesięciu do szesnastu lat i marzysz o aktorstwie lub pracy w filmie? Ten obóz jest właśnie dla Ciebie. Waksy Winter Camp dwa tysiące dwadzieścia sześć to pierwszy obóz, na którym mocniej stawiamy na aktorstwo. To co, z kim się widzimy? Link znajdziecie w opisie.
Jak co roku jest najlepiej i przyjeżdżajcie za rok.